Pokój, dobro, kochane dzieci. Dzisiaj już szósta niedziela wielkanocna i słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje moich słów. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Kochani, kiedy Jezus był na ostatniej wieczerzy ze swoimi uczniami, wiedział, że za chwilę odejdzie. Ale nie chciał, żeby uczniowie czuli się osamotnieni. Powiedział im, że go nie będą widzieć, ale ich nie zostawi samych. Obiecał, że przyjdzie do nich w inny sposób, przez Ducha Świętego, który będzie ich pocieszał, pouczał, bronił i wspierał. No właśnie, to jest tak, jakby sam Jezus mieszkał w ich sercach i pomagał im każdego dnia. Kochani, trwamy teraz w takim czasie, że oczekujemy na zesłanie Ducha Świętego. Przygotowujemy się do tego zesłania Ducha Świętego, żebyśmy godnie Go przyjęli, ten dar od Ojca, który Jezus nam zapowiedział. I pamiętajcie, kochani, że Jezus nam obiecał, że nas nigdy nie opuści. On zawsze jest z nami, a Duch Święty pomaga nam być silnymi, odważnymi. Duch Święty wewnętrznie nam wszystko przypomina, co Jezus nam powiedział. Duch Święty nas umacnia. Duch Święty jest nam dany już podczas Chrztu Świętego, potem podczas bierzmowania. No i rok rocznie obchodzimy tą wielką uroczystość Zielonych Świąt, kiedy Duch Święty zstępuje i jest dany całemu Kościołowi.
Kochane dzieci, dzięki temu darowi Ducha Świętego możemy pamiętać, co Jezus nam powiedział o Ojcu, że nas kocha, że przygotował nam mieszkania w niebie i możemy czuć miłość Jezusa i Jego opiekę każdego dnia. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam wspaniałej, pięknej niedzieli i przygotujmy nasze serca na dar z nieba, na dar pokoju, na dar Ducha Świętego. Pokój, dobro!